Um, dzień dobry. I think um, I think it wasn't uh, a well-played game, uh, technically speaking.
Dzień dobry. Myślę, że nie był to dobry mecz, jeżeli chodzi o aspekty taktyczne.
I felt um, both teams a little bit tired after the, the cup game in midweek.
Obie drużyny były, wydawały się zmęczone po meczach, które rozegrały się w tygodniu pucharowych.
Um, it was difficult to prepare this game because of the technical change in the, um, in the Zagłębie team uh, with new coach.
Było dla nas trudne przygotować ten mecz ze względu na zmianę, jaka doszła na stanowisku trenera Zagłębia Lubin.
Um, obviously, we are ready for uh, every kind of system, but uh, to, to prepare specifically for this opponent was a bit different uh, with a short period of time and the changing of the new coach.
Oczywiście jesteśmy przygotowani na wszystkie możliwe warianty, natomiast biorąc pod uwagę czas, jaki mieliśmy do przygotowania tego meczu, biorąc pod uwagę nowego trenera, było to dla nas trudne.
I think the first half was a fifty fifty first half with a clear chance in the first few minutes for Zagłębie hitting the post.
Mieliśmy, jeżeli chodzi o pierwszą połowę, była ona pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Mieliśmy e, sytuację, Zagłębie miało sytuację, kiedy uderzyło w słupek.
I think we have uh, one or two couple of uh, um, chances in the second half that we can score. We hit the post and Rocha also has a clear chance to score.
W drugiej połowie mieliśmy więcej sytuacji, Rocha miał słupek i kilka jeszcze było innych sytuacji, które mogły się zamienić na bramkę.
And the second half, uh, again, a lot of fighting, a lot of duels. Um, not well played the game like, like uh, we want and uh, as we, and we can do.
Druga połowa funkcjonowała tak, że było bardzo dużo pojedynek, pojedynków, bardzo dużo walki, natomiast nie był to dobry mecz z naszej strony, nie był to taki mecz, jaki chcieliśmy zagrać.
And like I always say to my players, we start the game with one point in the pocket. Uh, if it's not possible to win, we don't lose the point that we have.
I zawsze mówię to do swoich piłkarzy, że rozpoczynamy mecz z jednym punktem i jeżeli nie jesteśmy w stanie zdobyć trzech punktów, to musimy zakończyć mecz z jednym.
And in the last, uh, maybe the last action of the game, we are uh, very exposed with uh, no reason. And we conceded the goal that punished us a lot, uh, losing, uh, losing points here today.
I w końcówce meczu drużyna Zagłębia strzela bramkę, która bardzo nas zabolała, bardzo nas ukarała.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Proszę, Karol.
Dzień dobry, panie trenerze, Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Mówi pan o tych przygotowaniach, jak trudne były przygotowania do tego meczu Zagłębie pod wodzą nowego trenera, a jak to już wyszło w trakcie spotkania pańskim zdaniem?
You said about the preparations, about the game, that it was difficult.
Czy to Zagłębie, które ostatecznie pan zobaczył, to, to było Zagłębie inne, mocno różniące się od poprzedniego?
And during the game, the Zagłębie you saw today, it was different Zagłębie, much different than before?
Yeah, uh, tactically was, uh, was completely, completely different, and uh, we, we didn't expect this, to be honest.
Tak, taktycznie było to kompletnie inne Zagłębie i będąc szczerym, nie, będąc szczerym, nie, spo, nie spodziewaliśmy się takiego Zagłębia dzisiaj.
Obviously, we did our homework, and we know that uh, the coach, the new coach, uh, always play with this system in the Polish national teams.
Oczywiście odrobiliśmy pracę domową, wiemy o tym dobrze, że trener Włodarski gra takim systemem w reprezentacjach młodzieżowych.
But we also know that uh, it's a rule from the Polish Federation that the young, uh, young teams, they need to play in this system, so we were in doubt.
Wiemy o tym dobrze, że jest taka zasada Polskiego Związku Piłki Nożnej, żeby grać w ten sposób i w związku z tym mieliśmy pewne wątpliwości, w jaki sposób dzisiaj wyjdzie Zagłębie.
And without time to prepare such a specific system, the three four three, in, uh, with no time for the new coach. So honestly, we didn't expect, but we were ready for, for this change.
Nie, spo, nie spodziewaliśmy się takiej zmiany, biorąc pod uwagę to, że zmienił się trener w Zagłębiu, natomiast oczywiście byliśmy gotowi na to, żeby gotowi z przygotowaniem do tego systemu.
Chcę też zapytać o to, co się dzieje z Radomiakiem na wyjazdach w tym sezonie, bo ten pierwszy mecz dobry w Katowicach, wygrany, od tego czasu same porażki.
Uh, I, why we are losing the games?
Widzi pan tutaj jakiś problem w tych meczach poza Radomiem?
The question is about the away games. Is it a problem, the away games for us?
No, it's not a problem. Uh, and, uh, it's not the first time that uh, I listen to this, but uh, we win in Katowice. We just uh, beat a different competition, a good team like Górnik away, so there is no problem in away games.
Nie, myślę, że nie jest to problem, nie słyszę to po raz pierwszy. Pokona- udało nam się pokonać G K S Katowice i teraz też w środę udało nam się pokonać Górnik Zabrze.
I don't say that uh, we have a problem, but something that we definitely need to work on is uh, the last minutes of the game. This management needs to be much better.
Nie mówię, że na pewno jedną rzeczą, którą mamy problem, to jest zarządzanie w ostatnich, w końcówkach meczu. To jest rzecz, nad którą musimy popracować.
To jeszcze zapytam o stan zdrowia Mateusza Cichockiego, który zszedł w końcówce, no i wydawało się tam, że może być poważnie, jeśli chodzi o to, o to jego dyspozycję.
The last question about the It seems serious that this injury must be serious.
Jakie są te pierwsze diagnozy?
Yeah, um, let's see. So he was in pain. Um, Chiki tried to, to continue in the game. He's a fighter, but uh, I don't know yet, but it seems uh, serious. But let's see in the next few days.
Tak, Mateusz Cichocki to jest walczak. Odczuwał ból po tym, po tym pierwszym, po tym pierwszym faulu. Starał się kontynuować grę, nie udało mu się. Na ten moment wygląda to poważnie, ale zobaczymy w kolejnych dniach, jak to będzie wyglądało.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Obym to mówił za każdym razem, że lepiej wygrać niż przegrać. Tak było po pucharze, tak jest dzisiaj. No, co mogę powiedzieć? Mieliśmy wspólnie jedną jednostkę treningową. Wielki szacunek dla drużyny, że tak szybko byli w stanie, w cudzysłowie, złapać ten mój styl grania. Oczywiście mamy jeszcze rzeczy, które trzeba będzie poprawiać, natomiast jak na jeden trening myślę, że zaskoczyliśmy Radomiaka Nie tylko systemem, ale też agresywnością, tą chęcią bronienia do przodu i było widać, że z każdą minutą to my zaczęliśmy panować na boisku. Oczywiście mieliśmy słabszy moment w pierwszej połowie między piętnastą a trzydziestą minutą, gdzie Radomiak miał sporo stałych fragmentów, ale nasza linia obrony spisywała się naprawdę bardzo dobrze. Drugi mecz na zero z tyłu, więc nie ma co narzekać.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Czy są jakieś pytania? Proszę, Karol.
Dzień dobry, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję tego zwycięstwa, gratuluję tego początku. No właśnie, te dwa czyste konta to jest dla pana największa wartość, bo szybko się to wszystko dzieje, pewnie musi sobie pan to trochę poukładać w głowie, ale tak na pierwszy rzut oka wychodzi chyba nieźle do tej pory.
No, dzieje się szybko, bo tak jak powiedziałem, wyjechałem z domu z walizką na zgrupowanie reprezentacji, <laughs> potem poleciałem do U S A, wróciłem jako trener Zagłębia, także żona <laughs> po powrocie, na szczęście konsultowałem i dziękuję jej i dzieciom, że są wyrozumiałe i wiadomo, już córka mi nawet zrobiła Zagłębia na rękę sznureczek, więc, <laughs> więc tak samo dla żony i dla brata. Więc no, nie ma się co oszukiwać. Cieszę się na zero z tyłu, że gramy, natomiast bardziej cieszę się z tego, że chłopaki poszli za mną i ten styl gry, który ja preferuję, będziemy ciągnęli dalej.
A kiedy będzie można tak miarodajnie oceniać pańską pracę, o ile przyjmiemy, że, że w tym roku, że jeszcze w tej rundzie, czy ten czas po październikowej przerwie na kadrę, to, to, to będzie już powoli ten moment, czy pan będzie ostrożny z takimi przewidywaniami?
Ciężko jest to powiedzieć. No, wyglądaliśmy dzisiaj naprawdę dobrze w nowym systemie. Próbowaliśmy, nie tak, graliśmy do przodu, chcieliśmy grać do przodu, broniliśmy w obronie wysokiej, więc spokojnie, to nie ma takiej daty. Będziemy się z tygodnia na tydzień stara-, starali ten model gry wdrażać i widać, że chcemy to robić, co jest dla mnie dużą wartością.
Chcę też zapytać o bohatera Tomasza Pieńkę. To jest taki piłkarz, któremu chce pan przyłożyć taką szczególną uwagę, bo wiadomo, jak duże oczekiwania są względem niego od dłuższego czasu i ten sezon na razie układa się dla niego dobrze.
Myślę, że trzeba przyłożyć szczególną uwagę do wszystkich zawodników, nie tylko do Tomka, bo każdy może się rozwijać i każdy z nich może zrobić krok do przodu, nie tylko na boisku, ale i poza nim, i każdy może podnieść swoje umiejętności niezależnie od wieku i ja wierzę w to, że będziemy coraz to lepszą drużyną.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę.
Witam, Hubert Anuszkiewicz. Jeżeli chodzi o nowy styl gry, to chciałbym się odnieść do wypowiedzi Bruno Baltazara, trenera Radomiaka Radom, który powiedział, że nie spodziewał się tego, jak Zagłębie dzisiaj zagra. Ja się jak najbardziej zgodzę, dlatego że dwadzieścia dwa strzały to póki co rekord, jeżeli chodzi o dane strzały w tym sezonie Zagłębia Lubin. No i też było widać to po tym, że umieliśmy grać czwórką z przodu. Stąd też moje pytanie, czy Wydobycie tego ofensywnego potencjału, który mają Miedziowi, jest jednym z głównych założeń na ten sezon.
Zgadza się. Trochę pan sobie odpowiedział sam w tym pytaniu, natomiast yy, zgodzę się. Próbowaliśmy oczywiście, ja wczoraj też na konferencji, za co przepraszam, jeżeli, <laughs> jeżeli ktoś wczoraj był, bo powiedziałem, że będziemy zmieniali swój styl dopiero po przerwie na reprezentację, natomiast taki był pomysł, tak ćwiczyliśmy we wczorajszym treningu z drużyną. No wiadomo, że jeszcze nie wiem, ale skoro pan powiedział, że dwadzieścia dwa strzały, to jestem, jestem z tego bardzo zadowolony i jeżeli to nie chodzi o wydobycie potencjału, jeżeli jest piłkarz, który umie grać w piłkę, to polega to na tym, że piłkarz chce grać. Grać do przodu i ja wiem, że będziemy w tym kierunku szli.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Maciek, bardzo proszę. Tutaj, Michał.
Maciej Wiśniewski, Lubin dwadzieścia cztery, a z drugiej strony strzały strzałowi nierówny. Patrząc na te strzały yy, Radomiaka, szczególnie z pierwszej połowy, no yy, już widziało się, yy, już widziało się yy, piłkę w bramce, bo, bo to były naprawdę spojenie z poprzeczką czy inne takie.
Oczywiście, że tak, ale czasami szklanka jest do połowy pusta, a czasami jest do połowy pełna i jak patrzymy w drugą stronę, my też w drugiej minucie mieliśmy spojenie słupka z poprzeczką. Każdy patrzy tak, jak chce, a będąc, będąc sprawiedliwym, oczywiście, że Radomiak miał sytuacje bramkowe, to jest ekstraklasa, to nie będzie tak, że ktoś nie odda strzału, natomiast temu szczęściu trzeba trochę dopomóc i ja cieszę się, że dzisiaj graliśmy o tej godzinie, bo napięcie w nas było duże, a tak to rano spokojnie poszedłem sobie do kościoła, zjedliśmy śniadanie y, wspólne i wyszliśmy od razu na mecz. Wiadomo, jak czeka się na takie mecze, gdy wcześniej nie szło, wygrany puchar, ale wygrany puchar bez tego, bez tej takiej kropki nad i w postaci gola w meczu. Cieszymy się z tego zwycięstwa pucharowego, cieszymy się z drugiego zwycięstwa i idziemy do góry.
I kibicom chyba ta godzina nie przeszkadzała, bo cztery tysiące czterysta osób to jest naprawdę dobry wynik.
Ale ma pan dane dobre, brawo. <laughs> Co do, co do tego oczywiście będziemy chcieli dawać radość kibicom. Mam nadzieję, że już dzisiaj, już powiem wam szczerze, że widziałem, że kibice wychodzili niektórzy, także cieszę się, że to zwycięstwo przyszło w takim momencie, niech żałują ci, co wyszli.